Widzowie, witajcie na moim kanale, gdzie wspólnie, znaczy sam, będziemy tutaj uciekać. Może znajdziemy ducha Pawelxa zero dziewięć. Tylko czekaj. <clears throat> Przecież ja tutaj spałem. A gdzie jest Matisel? Uciekł czy co? Hmm. Ktoś tutaj zastawił na nas pułapkę, bo tego nie było wcześniej. Dobra, wykopię to. Dobra, ktoś tu nam pranka robi, nie będę podejrzeń robić. Idziemy sobie poszukać go. Hmm, co to jest? Gluciarnia. Nie no, chyba już wiemy, gdzie jest ten Pawelix. Y, Mateusz? Matisel! Matisel! Za co? Kurczę, bo ja się nie będę im tam grzebać, bo jeszcze mnie tu na, będą nawiedzać. A ja chciałem mieć tu spokojną noc, a patrzę. Nie no, zginęli. Musimy mo-, jakieś ślady poszukać. Śladem może być ta litera E. Edge. Czy internet dwa G. Ja nazwał to pół G. Dobra, poszukajmy go. Gdzie on może być? Dyn, dyn, dyn. Wejdźcie sobie przez góry. Dobra. Do czego to prowadzi? Hmm, jakiś dziwny budynek. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Wszędzie jest jakaś krew. Co, o co tu chodzi? Jakieś czaszki. Co to, jakieś piekło tutaj jest? Hmm, zobaczmy. Hmm, bla, bla, bla. Zamykamy drzwi, bo jeszcze mnie tu jakieś zombiaki zabiją. Hmm. Nie wchodzi, śmieć nadchodzi, uwaga. Czemu to jest wszystko zablokowane? Co to za miejsce w ogóle? Rezydencja Putina to jest. Dobra. Otwieramy. O kurczę, magma. A, sztuczka. Sobie kucam i nic nie otrzymuję. A, od kaktusa i tak otrzymam, dobra.
Pomocy!
Wchodzisz na swoje ryzyko.
Ratunku!
Dobra, to ja jednak nie wchodzę.
Pomocy! Nie przeżyję! Ratunku!
Uciekaj.
Ratunku! Ratunku!
Szybko. Ej, uciekać?
Ratunku!
Dobra, uciekamy. Hmm.
A co tu jest za
No.
Ratunku!
Uciekamy? Hmm. Aha. Uciekać czy nie? Dobra, uciekamy.
Nie!
Ała.
Kurczę, już prawie nie żyję.
Ja się będę.
No, okej. Dobra, zrobię sobie jakieś marchewki. Hmm. Iść tam czy nie?
Nie wiem.
Pytanie dnia. Pytanie dnia.
Ratunku, umrę!
Znowu! Ej, no!
Ratunku!
Dobra, życie albo śmierć. Wchodzić na swoje ryzyko.
Ratunku!
Dobra.
Ratunku! Nie dam rady!
Dobra, ej, co?
Pomocy!
Kuca mi nie otrzymuje obrażeń? What the f- what?
Pomocy!
O, jakaś dziewczyna.
Pomocy!
Cześć. Kim jesteś?
Pomocy! Kimś!
Kimś. Co to za, za człowiek o nazwie kimś?
Ratunku!
Na pewno cię uratować. Jest, jesteś człowiekiem?
Tak!
Człowiek, na pewno.
Ratunku! Ratunku!
Czekaj, what? Tu nic nie ma.
Ratunku!
Dobra. Dobra.
Pomocy!
Po co pomocy? Sama się uwolni.
No!
<laughs> Nie no. Chodź tu. Nie wiem, kim jesteś. Najwyżej zginę.
Dziękuję!
Dobra, i chodź za mną.
Wolność!
Musisz, musisz z, z zamian ze mną iść.
Ok.
C. Dobra, idziemy. Uciekaj! Na pewno dobry.
Tak, uciekamy!
Na pewno.
Tak, uciekamy!
Głupcia, ostatnia szansa. Wychodź. Co? Ej, co to jest za, za człowiek? Dom śmierci? Ej, to kolega tu jest. Szybko ratujemy go.
Kto to? Oj.
No to jest taki mój kolega, co tu e, weszedł.
Cześć! A.
Czekaj. No i te... Cześć kolego, jak tam u ciebie?
Elo. No wiesz, jak tam jest, nie?
No. Dobra, jakoś cię uratujemy.
Cześć!
O, no to nie wiem, jakaś losowa osoba, która siedziała...
Jak to losowa?
No tak, jakaś tam utknęła histeryczka.
Co?
<laughs> Tak, his...
Co jest histerykiem? Chciałaś uciekać.
histeryczka. Histeryczka <laughs> znowu została zamknięta przez jakiegoś pajaca.
Wal się. Przestańcie!
<laughs> Ej, no, utknąłem.
No, masz za <laughs> No fajnie.
Co tu się dzieje? A, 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 Herobrine! Co się stało z tobą?
Co to jest?
No, on się...
Ja was...
On dostał jakieś reinkarnacji.
Ja odłączam serwera.
<clears throat> Nie otworzę cię! Zapomnij! Ja uciekam!
Serwer jest odłączony.
A, nie, nie rób tego! Mam życie, rodzinę i dzieci.
Błagam!
Eee, nie, nie, nie,
Nie!
Jedźcie to!
nie! Wpadłem do chu... Nie, nie, nie! A masz, a masz! Eee, nie, ona zginęła! Ku... Zostaw mnie, ty potworze! A, rzuca ogniem, pie...
Chodź
A, pomocy!
tam!
Spadaj, Bambiku!
Hej, gościu.
A, nie!
Michał, palca!
Zostajesz to!
Nie mnie!
Zostajesz!
Nie może tak to się skończyć! Czekaj, ja sobie wyjdę. <laughs>
No, nie wychodź.
Michał! Ja nie
Co?
Może
Co?
To przerywa.
Nie, nie zamykaj mnie, proszę cię. Nie rób tego.
No Michał!
Zlituj się. Co?
Ratunku!
Zamykam was na zawsze.
Nie! Nie zamykaj nas!
Ratunku!
Nie! Co mam teraz zrobić bez... Ledwo co mi jedzenie zostało, a tu jeszcze życie mi... Co mamy zrobić teraz?
Nie wiem. Bo to są jakieś...
A, oto widzowie, kończymy odcinek! Kości dawać ludziom.
Ej, wy!
Jo, kości, może jeszcze suche mięso. Bez kości.
Proszę bardzo!
<laughs> Weź, za dużo już tej trucizny. Weź mnie tu.
Nie dam wam nic innego!
Nic innego. A zaraz chuj.
O, ty powiedziałeś!
<laughs> Zginiesz.
Oż ty!
<laughs> Koniec twojego mięska.
Mam... Mam dla was jedną małą niespodziankę!
Niespodzianką będzie twoja śmierć.
Dołączyła do mnie, dołączyła do mnie.
Nie!
Dołączyła do mnie.
Wasza śmierć!
Dobra. Dobra. U, dobra.